Więc widzowie, jestem w tym momencie u siebie na chacie i szukam rzeczy, które potrzebuję do tego, żeby wyruszyć na tą wyprawę. Szczerze, sam nie mam pojęcia, co ja powinienem ze sobą zabrać w tamto miejsce. Nie wiem, czy jest w ogóle cokolwiek, co bym tak naprawdę potrzebował. Może... Patrzę po tych skrzynkach i totalnie nie mam pojęcia. Może perły mi się przydadzą? Ej, to nie jest chyba głupi pomysł, co? Może perły mogą mi się przydać, może mi kiedyś uratują życie. Zobaczymy, na pewno jedno wiadro wody mi wystarczy. Mamy shulker boxa, to możemy do shulker boxa ładować takie rzeczy. Dobra, załadujmy to, załadujmy to, tarczę też, to sobie zostawię tutaj. Oj, mam dwa te kaski! Co jest? Skąd ja mam dwa te kaski? Dobra, ale to mogą mi się przydać w takim razie. Dajmy tu, tą książkę też odłóżmy, ender perły odłóżmy. Odłóżmy sobie fajerwerki, dobra, także myślę, trochę porządek większy. Dobra, czy... Jojku, myślę, że mi zniknął ten shulker box. Wydaje mi się, że nic więcej nie... Nawet nie wiem, co mam ze sobą brać, szczerze mówiąc. Wezmę może... Ej, to mi się by mogło przydać. Te spodnie mogą mi się przydać. Oj tak, oj tak, tak, mogą mi się przydać, bo będę mógł dzięki nim wspinać się po ścianach i dzięki temu może jak tam będzie trzeba gdzieś się wspinać na jakieś wysokie góry czy coś, no to takie spodnie by mi się przydały, więc zabierzmy je ze sobą oczywiście. Zbroja. Czy ja coś ze zbroi potrzebuję? No klata i łeb by mi się przydał ewentualnie, ale ja nie mam chyba żadnej klaty, ani łba zrobionego, więc chyba nie jest to najlepszy pomysł. Albo przynajmniej jest pomysł dobry, dobra, wezmę takie żelazne. To jest jedyne, co posiadam tak naprawdę, więc musimy się tym zadowolić. Jak będzie trzeba użyć, to użyjemy tego. Dobra, szczerze, nie wiem, szkoda czasu. Wydaje mi się, że jak będę coś potrzebować, to zdobędę już to na miejscu. Jestem uzbrojony, mam potrzebne rzeczy, takie wiecie, totalne podstawy postaw, więc mam nadzieję, że mi to wystarczy. Szybko tylko zostawcie subskrypcję i wbijajcie do mojej siostry też na Instagrama. Mam nadzieję, że mu uratuje. Dobra, lecę do Magika, mam nadzieję, że on już tam pracuje nad tą czarną dziurą, żeby ją na nowo wytworzyć i lecę od razu na ratunek mojej młodszej siostrze. Uff, mam nadzieję, że to się uda. Dobra, schodzimy na dół, on tam powinien być, to przynajmniej mam taką nadzieję. Szybko, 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 szybko. Halo! Magik! Magik! Jesteś tu? Magik? Halo?
Halo, halo!
Gdzie jesteś?
Tu, tu, obok!
A, tu jesteś. Dobra, jesteśmy gotowi tą czarną dziurę otworzyć? Ja już jestem gotowy, żeby lecieć.
Dobra, ale jest bardzo jeden duży problem.
Jaki?
Chodź tutaj.
No.
Ile ważysz?
Nie wiem, szczerze nawet. Nie mam pojęcia.
No bo jest problem. Stań, proszę ciebie, na to uwagę.
Jaki? Gdzie?
Tu.
Na co?
Stań na to.
No.
Jesteś za ciężki.
No ale co, no i co w związku z tym?
No i mogę cię, nie wiem, wyrzucić nie tam, gdzie to się.
No, czyli, ale to czekaj.
Nie możesz mieć żadnych itemów.
Dobra, ale ty nie wiesz, gdzie, jak nie mogę mieć żadnych itemów? A ty wiesz, gdzie jest moja siostra w ogóle? Czekaj, bo ja już...
No wiem. I tu jest właśnie gigantyczny problem.
Czekaj. Stworzyłeś czarną dziurę, którą miała wysłać nasze kitcoiny do innego wymiaru. Gdzie w takim razie została moja siostra wysłana? Czy ty wiesz, gdzie ona w ogóle jest?
No, problem jest, że miała iść do innego wymiaru, ale nie doleciała.
To gdzie ona jest teraz?
Aktualnie znajduje się na jakiejś wiosce, gdzie jest
W wiosce, w której jest labirynt? Dobra, no to co za problem mnie tam wysłać? Mogę tam lecieć?
No jest, no tylko ty możesz nie dolecieć, tylko dlatego nie możesz mieć żadnych itemów. Bo wyobraź sobie, że Tosia jest lżejsza niż ty.
Ja nie mam, dobra, czyli muszę to odłożyć. Dobra, czekaj, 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 dobra, zróbmy tak, mamy...
Chcesz skrzynię?
No tu, no masz tu skrzynię jakąś?
No czekaj, zaraz ci dam.
No garnij jakąś i tutaj po prostu...
Tu masz, chodź, na górę.
No idę, idę. Idę, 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 idę. Tu są puste.
Weź sobie, czekaj. Tu jest, no weź, czekaj. Masz to.
Dobra, biorę, biorę, biorę. Biorę ją na dół, idę z nią na dół. Dobra, to czekaj, co ja w takiej... Ile... Ale nie no, ja muszę cokolwiek ze sobą zabrać.
No nie, no masz, no maskę jedynie możesz wziąć, bo oślepniesz.
Jakiekolwiek...
Gdzie ją masz?
Dobra. No mam w ekwipunku, mam tutaj. Czekaj, ściągam te wszystkie rzeczy, tak żeby wszystko...
Plecak też.
No wiem, no jak plecak też? Czekaj, czekaj, ale ja nie mam...
Wszystko.
Masz ten stojak na plecak? Bo ja mam go pełny, nie mogę go ściągnąć z pleców.
No to czekaj, już.
Dobra, czyli mamy...
Przyniosę ci.
Ojejku, dobra, co ja mam zabrać? Ale jakieś jedzenie, nic? Takich rzeczy nie mogę? Ja nie wiem. Dobra, widzowie, bierzemy na pewno ten kask, żeby ochronić oczy. Telefon, telefon. Czy telefon nie waży dużo? Może telefon wezmę.
Dobra, mam.
Co?
Trzymaj.
Okej, dobra, dzięki, odkładam. A co ja mam w tym plecaku w ogóle? Czekaj. Dobra, nic takiego ważnego. Dobra, mam jedną prośbę. Powiedz, czy to wystarczy. Czy tyle mogę zabrać? Uwaga. Ziemniaki, 15 ziemniaków, żeby mieć cokolwiek do jedzenia. I nóż, żeby móc cokolwiek sobie pokroić na miejscu i hełm.
No.
Nic więcej.
No nie no, z nożem nie możesz.
No jak z nożem nie mogę? No muszę cokolwiek mieć.
Bo, no nie możesz, bo metal powoduje, że... No nie możesz, naprawdę.
Dobra, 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 dobra. A ziemniaki i hełm?
Ziemniaki hełm. Może być.
Dobra, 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 dobra.
Tam musisz sobie na miejscu coś zorganizować.
Dobra, dobra, niech będzie, niech będzie, niech będzie. Dobra, zakładam ten hełm, zakładam ten hełm, staję w tym miejscu, żeby odwzorować dokładnie to, co się stało z moją siostrą. Dobra, odpalaj tą kulę, odpalaj tą kulę. Lecę tam, nie ma...
Dobra, czekaj, dam. Wypij to.
A co to jest?
Trzymaj, wypij to.
Co to jest? To jest na siłę, dobra, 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 okej. Dobra, Magik, jesteś gotowy? Jesteś gotowy?
Jestem gotowy.
Dobra, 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 czekaj, co mam znowu wypić tą potę, tak?
Tylko czekaj, wypij pierw, tak, wypij ją też.
Dobra, wypijam ją, wypijam ją, wypijam, dobra. Dobra, git, wyrzucam.
I słuchaj, bardzo ważna rzecz. Zanim tam polecisz, musimy się umówić na konkretną godzinę.
Co? No.
Bo tylko to trwa 2 minuty.
Co trwa 2 minuty?
No 2 minuty trwa ta czarna dziura.
Okej, no to... A w sensie, że będziesz ją otwierał, żebyśmy wiedzieli, kiedy wrócić, dobra.
Tak, żebyś mógł wrócić stamtąd.
Okej. Otwiera... To czekaj, no to otwierajmy ją może codziennie w południe.
Dobra, o 12.
Codziennie o 12, codziennie o 12 otwieraj tą tylko mam nadzieję, że tam będzie ten sam czas. Ja nie wiem, dobra.
No, dobra, no, będziesz widział, na pewno Jutro się w jakiś dzień odpali przez dzień.
Dobra. Tak, jakoś znajdę sposób, żeby to odliczać, więc odpalaj co 24 godziny odpalaj tą kulę. Dobra, dobra, ja jestem gotowy, możemy odpalać.
Dobra.
Proszę, żeby to się udało.
Dobra, bądź zdrów.
No, ty również.
Mam nadzieję, że przeżyjesz.
No, ja też. Dobra, dawaj, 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 o nie. Leci. Dobra, jest czarna dziura, jest, dobra, i co, i mogę wchodzić? Dobra, zbliżam się powoli.
Możesz wskakiwać, ona cię wciągnie.
Dobra, dobra, magik, trzymaj się, trzymaj się! A! Dobra, jestem, co to jest za miejsce? Co to? Dobra, jest ta czarna dziura, przez nią wypadłem, okej. Okej, dobra, nie wiem, gdzie ja jestem totalnie, wygląda to jak... No jak labirynt, jak wioska z labiryntem, dobrze to magik nazwał w sumie, dobrze, pasuje to. Totalnie, i co z tą czarną dziurą? Jak ja się mam do niej dostać? Ej, dobra, będę musiał tu zbudować jakieś schody, bo ona mnie nie wciąga teraz. Nie wciąga mnie, jestem za daleko, będę musiał się do niej jakoś zbliżyć, będzie, no jakieś schody będą koniecznie potrzebne. Ej, jak to... Okej. Jestem tutaj, krótko mówiąc, uwięziony w tym momencie. I zostało mi 24 godziny na to, żeby znaleźć moją siostrę, wrócić w to miejsce, zbudować tu schody i w tym samym miejscu, gdzie pojawi się ta czarna dziura, wrócić z powrotem na Kidowice. Ej, szczerze, nie wiem, czy mi się to uda, ale dobra, ogarnijmy, co tutaj w ogóle się dzieje. Dobra, tu jest jakiś budynek. Ej, dobra, zobaczmy, co jest w środku. Ja nie wiem, mam nadzieję, że tu gdzieś jest moja siostra, proszę, błagam, błagam. Halo, Tosia... Co to jest za obraz? Ej, mega dziwne. Mega dziwny obraz. Jakaś pani w białej sukience, przy jakimś dziwnym płocie, dobra, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Idziemy na górę, idziemy na górę. Halo, Tosia, jesteś tu? Proszę, żebyś tu gdzieś była. Błagam. Tu nikogo nie ma, ale są łóżka. Są łóżka. Co tu chodzi? Co to są za puste pomieszczenia? W ogóle nic tutaj nie ma totalnie. Biorę jedno łóżko. Biorę jedno łóżko, może mi się przydać, może mi się przydać. Dobra, tu nic nie ma. Tu? Tu też nic nie ma. Dziura jakaś jest w tym, jak to się nazywa? W ścianie. Dobra, tu... Co to jest? Ej, co to jest? To wygląda jak jakieś miejsce zebrań. Tak jakby ktoś tutaj siedział i dookoła Dziwne. O, jest jakaś skrzynka. Jo, żelazo! Dobra, git, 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 mam żelazo. Ej, dobra, to mi się podoba, to mi się podoba. To mi się naprawdę podoba. Teraz szukajmy następnych rzeczy, bo tu mogą być kolejne skrzynki gdzieś. Ej, dobra, bierzemy takie rzeczy. To będę musiał zrobić jakieś narzędzia, więc to żelazo jest naprawdę bardzo, ale to bardzo potrzebne. Tu nie wiem, co to jest, jakieś stoliki, jakaś knajpa, tu jest... O, tu jest jedzenie jakieś. Co to jest? Co tu się wyprawia? Tam woda leci. Tu się jedzenie robi. To się ciągle pali, nie wiadomo czemu. Ej, dobra, nie rozumiem tego. A to co to jest? Nie wiem, dobra. Nie wiem, o co tu chodzi. A to? <gasps> Dostałem nóż! Dostałem nóż! Dostałem nóż.
Ej, dobra, dziękuję ci bardzo, lodówe... I żarcie! Dobra, jak my jesteśmy uratowani! Ej, dobra, mam masę jedzenia. Mam masę jedzenia, to jest bardzo ważne. Weźmy sobie to w takim razie. Dobra, mamy nóż. I mamy sporo jedzenia i mamy łóżko. Dobra, git, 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 git. To mi się podoba, to mi się podoba. Giń. Gini, robaku. Co to jest? O nie, więcej ich tu jest! No nie, najgorzej! Dobra, czekajcie, rozejrzyjmy się tu po okolicy. Może tu gdzieś jest moja siostra w tym miejscu. Dobra, pójdźmy tu, uwaga. Dobra. Mapa. Okej. Tu są dwa punkty. Tu są dwa punkty. Halo? Tosia, jesteś tu? Halo? Widzicie, bo tu jest jeden punkt, a za tym jest drugi zielony. Ale może to chodzić o mapę, dobra. Ej, to jest labirynt chyba dookoła w takim razie. Czyli my jesteśmy na środku, a to jest labirynt. Dobra, proszę, żeby się nie okazało, że moja siostra poszła w ten labirynt, nie? Dobra, skrzynki. Mapy! Mamy mapy! Okej, dobra, trzeba pamiętać, że ich tutaj jest bardzo dużo. O, dobra, i papieru też bardzo dużo. Trzeba o tym pamiętać w takim razie. Jest kurnik. South door. Okej. Południowe drzwi. No dobra, dobra, dobra. Niech są, ale nie wiem. Ale one są zamknięte. Czekajcie, no bo moja siostra nie mogła stąd wyjść, skoro to jest zamknięte. Dobra, wschodnie drzwi. Okej, okej. Ale rozejrzyjmy się tutaj jeszcze. Dobra, jest siekiera. Nie! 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 To było jakieś złudzenie. To jest złudzenie jakieś. Ej, dobra. To jest jakieś złudzenie. Widziałem tam rzeczy, ale one znikają, jak w nie się klika. Dobra, nie, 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 to mi się nie podoba, to mi się nie podoba. To mi się nie podoba, tu są jeszcze jakieś drzwiczki. Co my mamy za porę dnia? Kończy się noc, dobra, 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 okej, okej. Dobra, wejdźmy tu. O, dobra, są skrzynki. Płotki? Co to jest? Co to jest? To jest jakiś lasso z wędką połączone? Ej, dobra, nie rozumiem. Nie rozumiem, o co chodzi. Nie rozumiem, dobra, uwaga, czy to działa tak, jak ja myślę? Aha, że to jest zwykła wędka, po prostu takie lasso jakby, dobra, weźmy je. Może nam się przyda do czegoś, nie wiem, ciężko powiedzieć. Ale dobra, o co chodzi z tymi drzwiami? Bo tu są kolejne, widzę, że tu z każdej strony są jakieś drzwi. Czyli one mnie będą wprowadzały w ten labirynt chyba. Jejku, jak to jest tak ogromny labirynt, przecież ja nigdy go nie zwiedzę, nigdy, nigdy przenigdy. North door, czyli północne drzwi. Ale jak ja mam je otworzyć? Boję się, że jeżeli na przykład, bo mam żelazo, mógłbym sobie skraftować kill-off. Ale boję się, że rozwalając ten mur mogę, że tak powiem, coś, może nie, że zepsuć, ale że mogę obudzić jakieś takie siły, wiecie, nie wiadomo, co tutaj się kryje tak naprawdę w tym miejscu, w którym teraz jestem, więc jest ryzyko tak naprawdę, że może się coś stać w momencie, w którym ja bym rozwalił taką ścianę. Aczkolwiek pewnie będzie trzeba to spróbować, nie? Pewnie to spróbujemy. Ej, tu są liany! Czy ja mógłbym tymi... Dobra, czekajcie, czy ja mógłbym tymi lianami wejść na górę? Czy ja dobrze to rozumiem? Czy nie? Czy jeżeli... Czy...
Aha. Halo? Wszędzie się otworzyło. Wszędzie. Wszędzie się otworzyło. Dobra. O nie, ten labirynt wygląda tak strasznie. Dobra, czy ja mogę wyjść tędy do góry tutaj, proszę? Proszę, zobaczmy to, czy ja mogę wyjść ponad to wszystko i zobaczyć, co się... Ej, nie mogę wyjść wyżej. O nie, tu coś blokuje mnie. Dobra. Nie wyjdę. Tam są jakieś budynki. Tam widziałem jakieś budynki. Tam widziałem jakieś budynki. Trzeba iść w tamtą stronę w takim razie. Tam widziałem jakieś budynki. Trzeba iść tam. Tak mi się wydaje. Chociaż nie wiem. Ej, dobra, nie, to jest tak ciężka decyzja teraz, co ja mam robić w tej sytuacji. Dobra, nie wiem czy... Wiecie co, inaczej, nie chcę na razie wychodzić tam, bo jeżeli moja siostra poszła gdzieś w tamtą stronę, jest szansa, że ona tutaj wróci. I wiecie, i będę ją jakby, i ją spotkam tak jakby, nie? Więc chyba zostanę na razie tutaj, bo nie chcę się ładować w labirynt, bo jak ja się zgubię i ona, to my się nigdy w życiu nie znajdziemy. Więc chyba lepiej będzie po prostu tu czekać i jak ona tu przyjdzie, to im poinformować, że stoimy tu i czekamy, aż magik nam otworzy przejście. Chyba tak będzie trzeba zrobić, a tu jest jakiś las. Dobra, jest ciemny, nie chcę wchodzić do ciemnego lasu, bo nie ufam ciemnym lasom. Muszę póki co rozbić gdzieś tutaj sobie obóz tak naprawdę. Więc pozostało mi jedyne co, no to zrobić po prostu zwykłą akcję, czyli zebrać drewno w tym momencie. Zrobić sobie podstawowe narzędzia takie jak siekiera i kilof na przykład, bo one by mi się najbardziej przydały. I po prostu osadzimy się na przykład w tym domku, albo w którymś, albo w tym na środku. Zobaczymy jeszcze w którym, to nie mam jeszcze pomysłu, w którym mógłbym, który jest najbezpieczniejszy tak naprawdę. Dobra, postawmy sobie tutaj crafting. Patyki, dobra, patyki 2, pyk, pyk, mamy to. Raz, dwa, zróbmy tak, ok. Bierzemy sobie ten crafting z powrotem, bo może nam się przydać. Nie wiem, do czego mi będzie służyć to lasso z tą wędką. Ciężko powiedzieć, ale muszę z tym jakby, muszę z tym funkcjonować jakoś i muszę z tym grać. Dobra, może w tym domku się zatrzymamy. Chociaż tam był ten obraz. Nie ufam, nie ufam temu obrazowi. Dobra, bierzemy ten domek. Jest najmniejszy, będzie mi w nim najwygodniej. Obok mamy jeszcze pole z jedzeniem. Tam mamy naprzeciwko też jedzenie, trzeba o tym pamiętać. Tutaj się zatrzymamy. Dobra, rozwalamy to, rozwalamy to. Okej, tu co było? Płotki. Płotki, dobra, rozwalamy to. I to też, dobra, mamy tu siano, okej. Więc zrobiłbym tak, siano niech zostanie sobie tutaj przy tym polu, może lepiej. Dajmy to tu. Siano odkładamy tutaj. A tutaj możemy odłożyć te płotki wszystkie. Dobra, niech tak będzie. Okej. A tu o dobra, trzeba zostawić wiadomość mojej siostrze. Trzeba zostawić wiadomość mojej siostrze w razie gdyby przyszła. World in Catastrophe. Kill Zone Exp Department. O kurczę, dobra.
Nie, dobra, nie chcę tam iść, nie chcę tam iść, boję się. Boję się, boję się, boję się, boję się, boję się, boję się na razie, to nie chcę tam iść. Dobra, odłóżmy to tutaj, łóżko, łóżko, łóżko sobie dajmy. Dajmy sobie łóżko tu, to crafting też jakoś tak mi pasuje w takim razie dać tutaj. I zróbmy sobie tą skrzynkę, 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 tylko trzeba zebrać do końca to drewno. I zasadzimy tu zaraz nowe, jak mi tylko sadzonki wypadną. No a mam skrzynkę, dobra, chciałem zrobić skrzynki, a mam. Nieważne, się zagalopowałem jakoś. Dobra, mamy tu, mamy to, mamy to. Czy znajdę tu gdzieś niebieski barwnik? Chyba ciężko, co? No, nie zrobię niebieskiego łóżka, ale dobra, to nie jest najważniejsze. Wiadomość mojej siostrze miałem zostawić. Gdzie jest tabliczka? Tu. Odłożyłem sobie do skrzynki. Pyk. Dobra, wiadomość mojej siostrze zostawiamy. I teraz tak, jakby ona przyszła, no to chyba na środku najlepiej zostawić tę wiadomość. Więc zostawmy ją tutaj, może w tym miejscu. Coś takiego. Hej, Tosia, jeśli to czytasz, to musisz tutaj zostać i czekać. Dobra, czy to jest dobra wiadomość? No nie wiem, zostawiam coś takiego, żeby po prostu została tu i czekała, żeby nigdzie nie wychodziła, jakby przyszła z którejś z tego labiryntów. Bo ja nie wiem, tutaj jeżeli ona tutaj dotarła, to nie ma jej tutaj. Widzę już, że jej tutaj nie ma, czyli musiała pójść w którąś z tych dróżek, ale w którą nie mam pojęcia i obawiam się, że może być ciężko, żebyśmy się tak znaleźli. Więc ja w tym momencie, widzowie, kończę ten odcinek, zostaję w tym miejscu, czekam po prostu, jak moja siostra przyjdzie, to dobrze, a jak nie przyjdzie, to będę musiał się wybrać do tych labiryntów, żeby ją poszukać.